Da Mian i witam Was w nowym odcinku, w którym otworzymy sobie jedną skrzynkę Gamma dwa Case, no i trochę o nich porozmawiamy. No i okej, ta skrzynka wyszła dzisiaj w nocy, no i mamy tutaj parę ciekawych skinów. Na pewno tym ciekawym skinem jest ten Akacz, który na swój sposób jest na pewno ładny. Niektórym może się podobać, niektórym może się mniej podobać, a niektórym może w ogóle się nie podobać, także no co, z gustami się nie dyskutuje. Mi tak szczerze podoba się średnio, ale jakbym go trafił, to na pewno, na pewno byłbym szczęśliwy, bo, bo ten Akacz jest na pewno bardzo drogi. Co do tego Famasa, ten Famas wygląda fajnie i to jest chyba jeden z fajniejszych Famasów, do tego czerwony, więc, więc raczej jego cena nie powinna być taka strasznie droga. Myślę, że coś po pewnym czasie tak w okoli-, w okolicach pięciu euro, potem może nawet taniej, taki Mac dziesięć mi się wydaje, że coś w ten deseń będzie cena. A U G, okej, całkiem spoko. M P dziewięć, M P dziewięć fajne w sumie, ale są fajniejsze skiny do M P dziewięć, jeżeli chodzi o to, i pewnie będą dużo tańsze na pewno na początku, dlatego, e, no, co do M P dziewięć to tak średnio. Tek tutaj jest na pewno super. Fuel Injector, Fuel Injector wygląda naprawdę fajnie na Akaczu i również, e, bardzo fajnie wygląda na Teku, także to na pewno na plus tej skrzynki. Deagle taki sobie, umówmy się, no przeciętny, nie jest zły, ale są dużo lepsze. E, Glock są, są fajniejsze, tak? Są fajniejsze Glocki, na pewno ten ostatni Glock czerwony był fajniejszy. No ale no co, no co ja mogę powiedzieć, no okej nawet. Tak, tutaj kolejny jakiś, e, słaby skin do Maga. Kolejny pff, bardzo, ale to bardzo dziwny skin, e, do Skara. W ogóle mi się nie podoba ten zielony no, w Skarach, nie wiem czemu. Tutaj S G nawet fajne. Podobne widziałem w warsztacie, nie wiem czy to jest nawet to samo, czy nawet nie wiem czy to czasem nie jest nawet to samo. E, no C Z też są fajniejsze, tak? Nawet, e, kurczę, fioletowe. Skrumbia, no to najpierw X M, teraz pięć siedem, tak? To jest słabe. No i zostaje G trzy S G jeden, też średni. Aha, dobra, jeszcze jest Negev. Tutaj tych skrzynek jest dużo i Negev nawet spoko w sumie, chociaż też są fajniejsze, ale nawet spoko, jak na niebieski. O, i ta P dziewięćdziesiąt to jest chyba najlepszy skin w sumie tutaj. Jeżeli chodzi o cenę jakość, to P dziewięćdziesiąt jest najlepszym skinem. Zobaczcie, to wygląda całkiem przyjemnie. Jeszcze jest U M P. U M P, kurde, sporo tych skinów w tej skrzynce, e, o tym zapomniałem. I U M P też spoko. Dobra, jeszcze X M i to na tyle. X M tradycyjnie jak na X M, chyba, chyba nawet lepiej trochę niż na X M, bo wcześniejsze X M były słabe, ten wygląda się, wygląda nawet fajniejszego. No i ogólnie oceniając tę skrzynkę, to jest takie według mnie sześć na dziesięć. Mogłyby być lepsze itemy w tej skrzynce. Wiecie, jak bardzo twórcy się starają w tym workshopie, dają naprawdę tyle fajnych itemów. Wiecie to na przykład po mojej serii pięć skinów, które mogą znaleźć się w nowej skrzynce. Niestety Gaben ani Valve nie użyło żadnego skina z tych przedstawionych przeze mnie. No i mi się wydaje, że tamte byłyby dużo lepsze, nawet niektóre, chociażby dwa wzięli na przykład na czerwony, to ma W P, którą, która była w ostatnim odcinku, to było poezja. No ale dobra, nie przedłużajmy.
Dziś otworzymy sobie tylko jedną skrzynkę, ale mam dla Was ciekawą propozycję. Otóż niedawno był odcinek otwierania skrzynek z moim bratem, pod którym wbiliście prawie siedem i pół tysiąca łapek, macie gdzieś tutaj do niego adnotację. No i Wam obiecałem, że zrobimy kolejny. Dlatego gamma dwójki to mogą być właśnie te skrzynki. No i moja propozycja jest taka. Za każde trzysta łapek pod tym filmem otworzymy z bratem jedną skrzynkę właśnie openingu z nim. No a żeby było ciekawe i zrobimy tam jakiś fajny challenge piankowy, myślę, że Gracusiowi się to spodoba. Więc po prostu będziemy otwierać skrzynki Gamma dwa i robić ten piankowy challenge. Nie wiem, czy wiecie, na czym to polega. Jeżeli nie wiecie, to spokojnie zobaczycie to w kolejnym odcinku z otwierania skrzynek. Także taka umowa jest, jaką słyszeliście przed chwilą. Ja już nie przedłużam i otwieramy tą skrzynkę. Jak patrzymy na te skiny, to naprawdę... No nie wiem, no średnio to wygląda. Tu może być tylko jedna opcja, kosa i kosa, I am done. O, i przeleciał nawet jakiś, jakiś fioletowy item. Chciałbym P dziewięćdziesiąt chociaż, dobra, mam Negevo. Tak. <sighs> Jeszcze jakiegoś porysowanego, pewnie jakiś e, ślad używania czy coś przetestowane w boju. Dobra, zobaczmy, ile to kosztuje. Na skrzynkę wydałem około sześć i pół euro. A Negev kosztuje trzydzieści trzy centy. dwadzieścia pięć. Czyli niestety dzisiaj słaby drop, ale pamiętajcie, że to może się zmienić w kolejnym odcinku z otwierania. No i pamiętajcie również, że każde trzysta łapek pod tym filmem to jest jedna skrzynka w openingu z bratem. Ode mnie to dziś na tyle. Siema!